Odwoławczy i oni powiedzieli, że od razu po wydaniu decyzji ta sprawa wraca do sądu rejonowego w Wałczu. I mam taką prośbę, czy tę decyzję tego sądu pani by mi skserowała i wysłała? Nawet może być na maila.
Nie, proszę pana, to tak nie działa. Pro- Musi pan złożyć, wnio- musi pan złożyć wniosek.
A jak? No to składam wniosek telefonicznie.
O dorę- o dore- Nie, proszę pana, nie, nie składa się telefonicznie wniosków.
Telefonicznie składam wniosek.
Składa się wnioski na piśmie i trzeba je przesłać pocztą, chyba że pan ma profil zaufany i może pan to wysłać wtedy przez ePUAP.
A wie pani co? Jak dzwoniłem do sądu, to powiedzieli, że w sądzie rejonowym w Koszalinie, że oni z rozmowy robią notatkę i podłączają do akt. I to jest ważne. A dlaczego?
Notatkę, proszę pana, notatkę.
Notatkę. Notatka. No to jest notatka.
Notatkę, że na przykład pan usprawiedliwia swoje niestawiennictwo, ponieważ y, nie ma pan w tej chwili do dyspozycji y, y, internetu, ani nie może pan wysłać tego pocztą. Notatkę, natomiast wnioski wszelakie składa się na piśmie.
Albo ktoś mnie zatrzymał, albo ktoś mnie zatrzymał w drodze do sądu. Na przykład.
Proszę pana, wniosek o doręczenie odpisu albo kopii składa się na piśmie, załączając dowód uiszczenia opłaty. Nie zrobi się tego przez telefon.
A to teraz pani mi mówi o opłacie, to tego to też bym nie wiedział i bym wysłał do pani wniosek bez opłaty. A jaka jest opłata?
To zostałby pan wezwany o opłatę. To jest sprawa kar- karna?
Nie, o wykroczenie.
No to jest, to, no to jest sprawa karna, złotówkę za stronę.
No to decyzja to będzie pewnie jedna ta, nie?
No nie wiem, proszę pana, bo nie, nie, nie mam y, w tej chwili załączonego jeszcze protokołu ani orzeczenia sądu drugiej instancji, więc nie powiem panu, ile zawiera stron. Proszę złożyć wniosek i sąd pana wezwie o opłatę.
Rozumiem. A to nie jest tak, że ten sąd w Koszalinie jest zobowiązany do tego, żeby mnie powiadomić i wtedy nie muszę składać opłaty?
Ale o czym pana powito- powiadomić?
O swoim...
O orzeczeniu?
Tak. Skoro ja nie byłem na rozprawie, bo przebywam za granicą, no to chyba powiadomić...
Proszę pana, za... ale był pan zawia... nie, był pan zawiadomiony o terminie. Sąd z urzędu nie doręcza orze- orzeczenia.
Tak, i ja, ja do nich napisałem, że nie będę na rozprawie i napisałem jeszcze swoje wyjaśnienia.
Mhm. No tak, tak. No to to jest pana wola, że pana nie było i dlatego pan, y, chcąc mieć dla siebie orzeczenie, musi pan wystąpić na piśmie o doręczenie. I my panu doręczymy.
Ale wtedy do was, czy do nich też?
Albo kopię, albo odpis. Odpis kosztuje sześć, odpis kosztuje sześć złotych, kopia złotówka od strony.
No to kopia mi wystarczy.
No właśnie, dlatego proszę to na piśmie złożyć.
Czyli muszę do pani znowu napisać.
Nie do mnie, proszę pana, tylko do sędziego. Pan pisze to do sądu.
No tak, ale to tak czy inaczej trafia na pani ręce, czyli do pani.
Nie, nie trafia na moje ręce. Ja tylko z panem rozmawiam, ewentualnie wysyłam maile. Natomiast to trafi na ręce sędziego przez biuro podawcze.
A czy możecie mi na przykład wysłać drogą mailową na mojego maila?
Nie, proszę pana, orzeczeń się nie wysyła na maila. Dlatego panu mówię, gdyby pan miał profil zaufany, pan może wtedy złożyć wniosek przez profil zaufany. Natomiast orzeczeń nie wysyła się profilem zaufanym, ani nie wysyła się ich mailem.
No tak, ale jeżeli ja do was wysyłałem moje karty wizytowe i tam jest mój adres mailowy, to dlaczego tego nie stosować, nie robić mailowo?
Proszę pana, mailem tylko informacje się przesyła takie jak e, informacja o terminie rozprawy, informacje, które są jawne, pozostałych nie. Dlatego proszę się zwrócić na piśmie. Przepraszam, ale mam kolejkę tutaj interesantów. Do usłyszenia.
Tak, widzicie, to jest właśnie rozmowa z sądem. Dziękuję, przepraszam, do usłyszenia. Nawet się nie spytała, z kim ona rozmawia. No i co ja mam teraz zrobić? Wybieramy losowo jakiś numer inny, obojętnie. Na przykład, no niech będzie ten. Kto to jest? Irena, Nowy Dwór Gdański. Oj, przepraszam, nie mogę teraz rozmawiać. Dziękuję. Ale wiecie, wiecie po prostu, o co chodzi. Wiecie po prostu, o co chodzi. Tu jakiś numer jest dziwny. Artur Głowacki, sekretariat. Ha. I to jest właśnie to, że oni latami zmieniają nasze prawo, a nasze prawo jest takie nieumyte, takie nieświeże, takie sprzed komuny. Jak można człowieka karać za dwadzieścia złotych karą tysiąca złotych grzywny, potem się to przelicza na dwadzieścia pięć dni pozbawienia aresztu i w ten sposób obciąża się skarb państwa na około dziewięć tysięcy złotych. No, to jest właśnie państwo polskie. A Andrzej Duda zaraz po zaszczepieniu został chory, a zaraz po ozdrowieniu, po kwarantannie, pojechał do Zakopanego na narty i się śmieje z tego wszystkiego, a pałac w Krakowie czeka na zakończenie kadencji, żeby mógł tam osiąść i odpoczywać i liczyć lampy w każdym pokoju. Czy czasami żarówka nie zgasła, albo czy czasami nie wymienić na LEDowe, bo tak nakazała Unia. Hm.
Taką mamy pogodę szarą i niemą, jak te sądy szare, wyłożone w Wałczu granitami na polecenie pani byłej Suskiej. Tak to już jest. A adres mailowy, gdzie się mówi o e-sądach, cały czas zostaje niemy. I co wy na to, internauci? Proszę, piszcie komentarze, ponieważ pod tym filmem komentarze pozostają bez cenzury. Nawet jakbyście wyklinali na H, na P, na D, to i tak zostaną bez cenzury. Nie tak jak u D, D, bo tam komentarzu nawet nie napiszecie, bo są wyłączone, czyli zamyka wam się buzię. Nic nie możecie powiedzieć. Ale zachęcam wszystkich internautów, załóżcie konta na YouTube, nagrywajcie i wysyłajcie te filmy właśnie na ten adres mailowy i będę je prezentować na stronie artur myślnik prezydent kropka p l. Już jest tam sporo waszych filmów. Poszukajcie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Dziękuję i do następnego programu. A wszystko to słuchał nasz kot i rozmyśla, czy faktycznie mamy zmieniać prawo. Mamy zmieniać prawo? No nie bądź taki smutny, naprawdę, nie bądź taki smutny.